Po czym nagle ja wchodzę do szatni, bo z, z Pasutem mamy coś takiego, że on mnie zawsze całował, znaczy po, pocałował mnie w czoło w, w ten, w, przed walką z Japczanem i wygrał, no to teraz też mówi, że Sylwek przyjdź, to zrobimy ten nasz rytuał i, yy, i żeby, że wygra z Muranem. No i też tak zrobiliśmy, nie? Po czym nagle Dubiel mówi: czemu wy nagrywacie? Ja sobie nie życzę, ja tu chcę spokoju. A wszystko nagrywał, nie? On wszystko kurwa nagrywał z Meduzą. To nawet chyba jest jakiś shot, że Pasut się o to wkurwił. Eee, I nagle po dziesięciu minutach ja tracę dostęp do szatni, nie? I mam informację, że ktoś się skarżył. Czy to Dubiel się poskarżył ludziom od Fame? Nie wiem. Ale powoli się tworzy jakiś konflikt interesów, widać. Pasut, Meduza. O.
Słuchawki dzisiaj, bo był taki harmider, kurwa, w szatni. Meduza wpada, kurwa, Kongo i kurwa, piętnaście osób, stary. Taki kurwa hałas. Następnym razem nie chcę mieć tak w szatni takiego je, bo to taki pierd... Mówi tak, no jakbyś go znokautował, to odpada i co? Nie mu-, i, i gadają, no i nie mógł się
Kurwa, ani razu nie powiedziałem, jakbyś go znokautował, kurwa. Ja prawie w ogóle do niego nie gadałem, bo ja... Kurwa, co on gada?
podnieść psychicznie po tym nokaucie. Gadają o jakimś zawodniku, nie? Ja mówię, kurwa, ja tego słucham, ja nie chcę mi się teraz słuchać, że ktoś po nokaucie się nie może podnieść psychicznie, kurwa.
Powiedziałeś im, żeby wypier... chodzili?
Nie, schowałem się, założyłem takie słuchawki budowlane, wyciszające i się położyłem na materacu.
Au. Tylko ja jedynie nie jestem w stanie zrozumieć, że Dubiel robił live'a, a nagle miał do mnie problem, jak ja przyszedłem do Pasuta. Gdzie ja szczególnie na tej gali nagrywałem w chuj mało. W chuj mało nagrywałem. Nawet nie zrobiłem odcinka z tego, bo postanowiłem, że a, mamy tak mało materiału, że nie ma co, a on się spruł. Ja mu, ja mu mówię, że ale chłopie, przecież ja, ani, wystarczy mi powiedzieć, nic nawet nie nagrywamy ciebie, nie? Kurwa, jakaś dziwna akcja trochę. Że się tak nagle spruł. Rozumiem, że on, się, on wtedy coś tam miał z nogą. Ja spojrzałem, żeby zobaczyć, co z tą nogą. Yy, I może on myślał, że nie wiem, jakieś kurwa... Ja nie wiem, o co chodzi, bo miał wiązaną jakąś nogę, że coś ze stopą miał, czy coś w tym stylu. I wtedy się tak... Może po prostu... Znaczy chodzi o to, że może był tym zestresowany i gdzieś wyładował tą frustrację, nie? Akurat ja byłem obok, więc może poszło na mnie. I tak jak mówię, ja nie wiem, czy to on poszedł na skargę, ale w pewnym momencie dostałem informację, że są skargi i że ja nie mam dostępu, nie? I musiałem... I pamiętam, akurat wtedy miałem przerwę, żeby ponagrywać sobie jeszcze jakiś content i musiałem przez chyba dwadzieścia minut gadać z panią z ochrony.